Trzy lata to mało tak naprawdę na działalność fundacji, ale patrząc po tym, co osiągnęliśmy, czego dokonaliśmy i co zrobiliśmy, jakie pomysły i projekty zrealizowaliśmy, stwierdziliśmy, że te trzy lata są dobrym momentem na to, żeby się tym po prostu pochwalić, żeby pokazać ludziom, że co robimy tak naprawdę, co nam się udało dokonać i w którym miejscu jesteśmy w tym momencie. Wyróżnienia Karotki były dla nas też taką inspiracją do tego, żeby znaleźć jakąś taką, taki moment, żeby mieć możliwość podziękować różnym osobom, instytucjom, przede wszystkim w kwestii tych, którzy rozumieją pracę na rzecz drugiego człowieka, pracę organizacji pozarządowych i dlatego taki pomysł na tą dzisiejszą imprezę. Myślę, że projekty, które zrealizowaliśmy i które mamy w planie zrealizować, pomagają nam osiągać satysfakcję i dawać taką energię do działania. Zrealizowaliśmy przez te trzy lata, podliczając, piętnaście projektów. Są to projekty nasze wewnętrzne, czyli takie, które sami finansujemy ze swoich lub robimy to po prostu wolontarystycznie, i projekty, które mamy w ramach pozyskanych środków zewnętrznych.
Na początku współpraca właściwie tak jak z każdym klientem, bo ja do fundacji podchodziłam bardzo poważnie, nie traktowałam tego jak dorywcze zadanie, tylko jak, jak konkretnego klienta, któremu chcę zrobić bardzo fajny przekaz medialny i przekaz graficzny. Na początku było trochę ciężko, bo ja jeszcze nie znałam e, jej wymagań, nie znałam e, jej tak jakby stylistyki, nie wiedziałam, co jej się podoba. I po pierwszych dwóch, trzech projektach to właściwie w tym momencie e, wszystkie prace wyglądają w ten sposób, że ja wysyłam projekt, robimy delikatne korekty i, i mamy właściwie wszystko klepnięte, zatwierdzone i gotowe do druku, no ponieważ ja już teraz wiem, e, na czym im zależy najbardziej w tym przekazie graficznym, który ja tworzę.
Projekt Manufaktura Edukacji jest to projekt, który jest skierowany przede wszystkim do dzieci, młodzieży, rodziców i tak jak już wcześniej powiedziałam, właściwie do wszystkich, też osób dorosłych. Jest to projekt, który idealnie wpisuje się w naszą mis- misję, ale też zarazem wizję placówki, ponieważ chcemy realizować y, nasze zajęcia, poszerzać naszą ofertę o zajęcia, które cieszą się zainteresowaniem, czyli y, chcemy y, wychodzić naprzeciw oczekiwaniom, potrzebom społeczności lokalnej, bo przede wszystkim taka jest nasza misja tutaj.